Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Ja właśnie lecę do banku, słuchajcie, bo muszę wpłacić gotówkę, bo muszę zapłacić rachunek, a mam gotówkę w domu. Wiecie, na koncie to jak są pieniądze, to bach, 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 bach. Już człowiek kupi tu zakupy, tam zakupy, jakieś Allegro, jakieś to. Windety, nie windety i się <laughs> rozprztykały. No i muszę do wpłatomatu iść, a my mamy tak w sumie, zobaczcie, w centrum miasta ten wpłatomat. Mamy ładne miasto. Wody jest tak dużo w rzece, że już dawno nie widziałam. Zapraszam na filmik. Piorunem załatwiłam. Wsiadam do samochodu, bo mam zaparkowany tu blisko. I tak zastanawiam się, ale chyba nic ze sklepu nie potrzebuję, do Action się nawet nie będę kusić, bo to grzech. <laughs> Grzech tak, cię, tak, tak często odwiedzać Action to jest grzech. Tak samo jak, słuchajcie, dziewczyny, poczekajcie, bo coś nie mogę ustawić, ale okej, ustawiłam. Tak samo grzechem jest odwiedzać tak często sklep Rossmann. Matko i córko moja. Tam jak się zakłada, że wejdzie się i zrobi zakupy za dziesięć złotych, to pani mówi przy kasie dwieście albo sto sześćdziesiąt i ty... Hmm, naprawdę? <laughs> Otóż naprawdę. I tak, dzisiaj jestem taka troszeczkę mało pomalowana, wiecie, bo ja teraz chciałabym zminimalizować kosmetyki ze względów zdrowotnych, jeśli chodzi o wygląd cery. Uważam, że one tak troszeczkę jednak psują tą cerę, chociaż młodzież jest teraz tak wykwalifikowana, że ma bardzo duże pojęcie o dbania, odnośnie dbania właśnie twarzy, cery, włosów, są mistrzami świata we wszystkim. A ja jednak uważam swoje. Uważam, że nadmiar kosmetyków bardziej zapycha i szkodzi, niż nam pomaga. No, to moi drodzy, jedziemy.
You, you've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong.
Dobrze, moi kochani, przejeżdżałam koło Action i nie wiem, dlaczego był korek tu. Korek był na wysokości zjazdu na sklep. Więc mówię, to jest znak sygnału. E, więc e, zobaczę, mm, co jest nowego w Action, bo to już po świętach, to wiecie, to powinni się postarać. E, więc zobaczę, co jest, może, może coś ładnego. Idziemy, zobaczymy, mam chwilę czasu.
And who cares if you might mess it up? Go ahead and shine.
Darling, go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine. You shouldn't doubt yourself, 'cause you're a work of art. You, you should know that you are perfect with those flaws. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Know that it's time you let that spark, yeah. You've been hiding in the shadows way too long.
Włożymy zakupy. Widzicie, co było w Action? <laughs> Takie, takie szklane dwa pojemniki na przekąski z przykrywką. Słodziaśne. trzydzieści ziko kosztowało. No więc widzieliście, kupiłam sobie taki pojemnik i e, wcale nie jest taki malutki, jakby się można wydawać, mogło wydawać. Bardzo fajny. Pokażę Wam go w domu. E, no i kupiłam to tam Domestos, wiecie, takie tam rzeczy, folię e, aluminiową kupiłam, bo mi się skończyła. No i tam tyle. Teraz jadę do paczkomatu dla mojej mamy i dla mnie. Zawsze jakaś robota.
'Cause who cares if you might mess it up? Just shine, shine, darling, shine.
<laughs> To jest chyba coś dla mamy, wiecie? To nie dla mnie. Więc tak mi się wydaje. Chyba że coś jeszcze Dominika zamówiła. Bo to wiecie, teraz to Dominika jeszcze zamawia. Przyjechałam z tego miasta i mam taką rozkminę, że albo zrobię sobie porządek przed domem, bo jest trochę słońce, albo zrobię obiad.
Zrobisz obiad. Zrobisz obiad.
Donia sobie zamówiła y, placki twarogowe. I to jest dość szybki obiad, taki trochę naleśnik, wiecie. E, no ale ja bym chyba tam poszła. Może jest jeszcze za zimno, w przyszłym tygodniu ma być cieplej, nie? Nie wiem. Ale chyba pójdę tam, Donia, wiesz? A propos, <laughs> a propos tego naczynia, które kupiłam sobie w Action, to słuchajcie, super.
Dobrze, po tym jak zrobisz obiad.
Super, polecam, lećcie do Action, póki są. trzydzieści ziko, nie pieniądz, a to jest super. Wiecie, z czym jest najbardziej super? Bo nie każdy y, ma takie rzeczy na wierzchu, prawda? Ja akurat póki co y, postawiłam sobie to o tutaj. To tutaj, <laughs> tutaj. E, ale powiem Wam jedną rzecz. Jak na przykład dzieci otworzą y, paczkę ciastek, nie? No i zjedzą sobie tutaj parę przy stole, reszta ląduje w szafie.
Nie lubię otwartych ciastek z szafki, bo przechodzą szafką. Jakby człowiek nie robił, to przechodzą szafką. A trzymanie w takim pojemniku
Ogólnie trzymanie w pojemnikach.
jest, uniemożliwia ten zabieg.
Nie tylko w tym.
Więc e, to nie będzie tutaj stało, to tylko stoi dlatego, że jeszcze stoją tutaj zające, ale one znikną lada moment. E, zresztą ten wianeczek też zniknie.
Jako
Będę, będę już robić porządki. Ta gwiazda wróciła już ze szkoły. Ile zostało ci dni?
dwa tygodnie.
Mm, to fajnie. No i a propos właśnie tego, że żeby nam nie przychodziło szafką, to właśnie taki pojemnik szklany jest bardzo fajny. No bo później tak, oczywiście możemy sobie to prze, prze, nie wiem, przetrzymać w czymś innym, w słoiku na przykład, ale na stół go się nie postawi, jak przyjdzie ktoś, nie? A takie coś bardzo ładnie się prezentuje i można na stół postawić. Więc lećcie do Action, kupujcie, bo to jest super. I wcale nie takie małe. Słuchajcie widzowie, to są placuszki z twarogiem i powiem Wam, one zasługują sobie na to, żeby znaleźć się na kanale Gotuj z Ewą. Ja Wam je zrobię, bo są przepyszne. Pyszne, bo są mięciutkie, puszyste, robią się w maks dziesięć minut albo pięć, zależy. I są ciepłe i jeżeli ktoś pości w piątki na przykład, to na piątek jest to idealny posiłek. Moje dzieci za tym przepadają, ja również, bardzo smaczne. Do tego można podać kubek zimnego mleka albo soczek na przykład, albo wodę. Igor preferuje na przykład wodę, ale są bardzo fajne, miękkie, puszyste. Zrobię Wam taki szybki obiad, też czasami jest potrzebny i, i wymagany, prawda? No. A teraz Wam pokażę, bo właśnie przyjechał do mnie kurier, zamówiłam sobie książki i pokażę Wam jakie. Wiecie, co ja czytam i co lubię czytać i co lubię kupić. Każdy ma tam jakiegoś swojego bzika. Ja sobie zamówiłam książki tematyczne i już Wam pokazuję jakie. Pierwsza książeczka jest ojca Andrzeja Czesława Klimuszki. Wróćmy do ziół leczniczych. My tą książkę kiedyś bardzo dawno temu mieliśmy w domu, ale teraz widzę, że to jest wersja poprawiona rok temu. Wszystko tu możecie znaleźć. Jeżeli Was ciekawi taki temat, to to jest bardzo jasno napisane, klarownie, gotowe mieszanki o chorobach krwi, o braku wody i o różnych rzeczach bardzo istotnych dla zdrowia. To jest książka numer jeden. Kolejna książeczka to Soda oczyszczona na straży zdrowia Iwana Nieumywakina. O właśnie, odkwaszaniu, odgrzybianiu, stany zapalne, schorzenie dziąseł, przyziębia, profilaktyki i tak dalej, przyzębia, nie przyziębia, co ja gadam. Jak jest napisana? Wiecie, malutka książeczka, ale przygnę ją troszeczkę, będziecie widzieć.
Przepisy, podejrzewam po, po leczeniu, zatrucia i takie tam różne do czyszczenia jelit. O, stosuje się lewatywy sodowe. To można sobie bardzo dużo rzeczy ciekawych, ważnych i potrzebnych wyczytać. Taka książeczka, cena taka. Kolejna pozycja to woda utleniona na straży zdrowia, też Iwana Nieumywakina. Jak się produkuje, proste ćwiczenia oddechowe, dla osób starszych na przykład, to też czytałam bardzo dużo na ten temat, że osoby starsze są niedotlenione i wysuszone, że brak im wody i tlenu. I trzeba uczyć ich, bo po prostu zanika tak, taka chęć na picie wody i na częsty oddech. To bardzo często prowadzi właśnie niedo, do niedotlenienia, bardzo szkodliwego u osób starszych zwłaszcza. Zamierzam zgłębić dość dokładnie tą książkę. Ja już kiedyś, około roku temu, dotknęłam tematu wody utlenionej, natomiast poczytałam głębiej, że to nie może być woda, wiecie, apteczna, że to musi być jakaś tam specjalna woda utleniona, najlepiej zrobić sobie ją samemu, a odkąd robię sobie sama zioła szwedzkie, wiem, że są lepsze jak apteczne i sklepowe, to pewnie tą wodę utlenioną też będę robiła sama. No i zamierzam połknąć tą książkę i dowiedzieć się wszystkiego na ten temat. To o zdrowie zadbaj sam. dwieście chorób i naturalne sposoby ich leczenia Enrica Garza. I powiem Wam, bardzo fajnie napisana jest książka, już Wam pokażę. Widzicie tabeleczki, przyczyny zaburzeń, objawy, jakie główne objawy i tak dalej, leczenie, wskazówki dodatkowe, uwagi, wszystko. Przy tarczycach. Widzicie, bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych rozwiązań, jak podawać witaminę E przy menopauzie, bo jest bardzo ważna właśnie. Witaminę D. O, tak Wam dam wyżej, będziecie lepiej widzieć. To na przykład taki temat i różne inne tematy. Uważam, słuchajcie, po ostatnich doświadczeniach przed, przed, przed dwóch laty, że naprawdę ten tytuł broni się sam. Bardzo dawno już stwierdziłam, że najlepiej wiedzieć samemu, właśnie kształcąc się książkami różnymi, tak? Nie musimy kupywać sobie tylko wademecum dla lekarzy. Oczywiście w koszyku też mam takie, ale szukałam konkretnego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku i mam go w koszyku, on kosztuje grosze, ale tak tam bardzo jest inne leczenie wdrożone w tych książkach jak dzisiejsze, że warto się dowiedzieć, dlaczego takie było, a jest inne. Czy to zawsze medycyna idzie do przodu w takim pozytywnym znaczeniu tego słowa, czy może wręcz odwrotnie.
Więc żeby nie mieć wątpliwości, należy sobie to porównać i samemu podjąć decyzję. Natomiast y, o tych książeczkach powiem Wam, jak już przeczytam, co ciekawego. Może jak mnie coś tak bardzo zaciekawi, że uznam, że warto nagrać o tym filmik, to nagram filmik i się podzielę z Wami tą wiedzą. Bo to wiecie, z książki, jak przeczytacie, to zapamiętacie jedną, dwie, trzy może takie konkretne rzeczy, które dla siebie potrzebujecie albo dla, dla swojej rodziny. Reszta wiecie, że tam jest i zawsze możecie sobie do tej, do te, do tej wiedzy wrócić. Dlatego uważam, że takie książeczki w formie papierowej, e, które mamy w domu, są lepsze niż wiedza zaczerpnięta z filmiku na YouTubie, czy wiedza zaczerpnięta z jakiegoś audiobooka. Niekoniecznie, niekoniecznie możemy później do tego wrócić. A książka stoi na półce i zawsze tam jest. I bardzo często jest tak, że jeżeli y, szukam y, mieszanki na przykład ziołowej na jakieś schorzenie dla kogoś, albo dla mnie, albo dla nas, to wiem, gdzie ona jest. Tak? To jest książka, nie ma pytań, idę, kupuję, robię. I oby te sklepy zielarskie, oby były z nami nadal, bo coś tam, na przykład mój zawód chcą wykreślić z listy zawodów jako zielarz fitoterapeuta. Ma nie istnieć taki zawód, a ja go mam. Dyplom na szóstkę, więc, więc jeżeli to dotąd zmierza, to ja bym nie chciała, żeby zlikwidowano takie sklepy zielarskie. Oczywiście ja sobie poradzę, bo ja zioła znam, ja mogę iść i sobie je zebrać. Ale nie wszyscy mieszkają w takich rejonach i nie wszyscy potrafią rozpoznać zioła. Bo wiecie, tam pokrzywę, skrzyp to podejrzewam, że zna każdy, mniszek lekarski, prawda, miętę i tak dalej. Są takie popularne, że znają je wszyscy, natomiast są e, takie zioła, że jak widzimy, to nie za bardzo wiemy, co to jest. E, więc warto też kupywać sobie takie książki, gdzie jest rysunek zioła, wiecie? Ja mam jedną taką książeczkę, gdzie jest rysunek i obok opis i to jest Apteka Pana Boga. I tam są zdjęcia. Takie czarno-białe. Kiedyś miałam taką książkę, albo moja mama, gdzie było kolorowe zdjęcie. Jak kwiat, no to jego zabarwienie było widoczne i to tak może w porze letniej byłoby wartościowszym, ale tam właśnie w Aptece Pana Boga są czarno-białe. Ale charakterystyczne elementy rośliny są, pędu, także można to rozpoznać. Odnośnie książeczek jestem zadowolona. Bardzo. Teraz będę miała co czytać. Sławek, wiecie, mówi, kupiłaś najnudniejsze książki na świecie i się cieszysz? <laughs> Trochę tak, trochę tak. Dla mnie nie są nudne, ale wiem, że dla większości mogą być nudne. Tak samo jak Sławomir kupuje, ja mówię mu, słuchaj, ty nie jesteś lepszy, ty kupujesz książki Nudne dla mnie. Jakiś parkiet inwestora albo y, bogaty ojciec, biedny ojciec, jakiś czarny łabędź i takie inwestycyjne typowo książki. Y, ostatnio fajną książkę zamówił, Najbogatszy człowiek w Babilonie. To tak, tak, taka przyjemna, bo zanim on przyjechał, no to ja sobie ją tam poczytałam. Bardzo fajna, bardzo fajna nawet dla takich młodych ludzi, dla takich Dominik na przykład moich.
Skończyłaś? Czy skończyłaś?
No, e, nie. Bardzo fajna ta książeczka, natomiast e, ja lubię czytać e, o takich e, rzeczach. Może to i lepiej, każdy z nas ma inne zainteresowanie i będziemy je zgłębiać. E, Także jak Wam mówiłam, jak coś znajdę ciekawego, fajnego i wartego uwagi, to na pewno nagram o tym filmik, żebyście Wy również mieli taką, taką wiedzę. No, a teraz e, chyba pójdę przed dom, wiecie, i posprzątam, pozamiatam, żeby był porządek, bo jest słońce i chyba, chyba się tym zajmę. No i tak, posprzątałam. Brakuje mi tylko kwiatów, ale to już jutro załatwię. E, no i firaneczki tutaj powieszę, ale to jeszcze nie teraz. E, później, bo dzisiaj to już nie mam energii na to. Już Wam pokazuję. Wymyte płytki, bo one zawsze są po zimie takie brudne, że masakra. E, no i tak, zestawik tutaj, tutaj pówka. W każdym razie firanki później zawieszę. No i kwiatki, nie? Donice, no ale to mówię Wam, jutro pojadę dopiero chyba po te kwiaty. Musiałam przyjść do domu, bo Finka szczeka, bo ona tam coś widzi i słyszy, to ona bez przerwy szczeka. No. W dzisiejszym filmie, kochani, to na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentowania. A ja się z Wami żegnam, e, dziękując za dzisiaj. Na razie, cześć.